Miedź przegrywa 0-5 w pierwszym letnim meczu kontrolnym z Arką Gdynia. Z nami jest szkoleniowiec Legniczan Wojciech Łobodziński. Trenerze, 120 minut, solidna dawka dla Arki. Był to drugi mecz kontrolny dla nas, pierwszy. Było to widać w tym meczu?
Przede wszystkim podzieliłbym to na dwa mecze, ten dzisiejszy sparing. Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, z naszą przewagą, kontrolą meczu, a w drugiej połowie ogromna dysproporcja i kompromitacja. I wydaje mi się, że piłkarze na takim poziomie nie mogą popełniać takich błędów. Bez względu na to, jak trenujemy, ciężko czy nie ciężko. W pierwszej połowie potrafiliśmy, w drugiej połowie druga jedenastka i kompromitacja, bo tak jak trzeba to nazwać. No nie możemy tak zostawić tego, bo nie po to pracujemy, otrzymujemy założenia i w pierwszej połowie to bardzo dobrze wyglądało, a w drugiej połowie zapominamy, jak się gra w piłkę, więc no to też jest rywalizacja i odpowiedź dla wielu piłkarzy, na jakim poziomie w tej chwili się znajdują i czy zasługują na to, żeby grać w Miedzi.
Dosadnie trener określił tą drugą połowę, ale paradoksalnie pomijając dużą, nieproporcjonalną jak na zwykłe warunki stratę liczby goli, to tych sytuacji Miedź też sobie stworzyła niemało.
No ogrom sytuacji. W pierwszej połowie, tak jak mówię, wydaje mi się, że byliśmy tą stroną przeważającą, bardzo dobra gra, Arka sobie nie tworzyła zbyt wiele, a w drugiej połowie po prostu 3 czy 4 bramki po naszych indywidualnych błędach. No, jeżeli się robi takie rzeczy, to nie da się meczu wygrać.
Za nami obóz w Gniewinie. Jak będzie wyglądać dalsza część naszych przygotowań?
No już wracamy do Legnicy. Będziemy pracować na własnych obiektach, duża intensywność, bardzo mocno trenujemy do piątku, gdzie gramy z Wisłą Płock, także no, duża dawka, dużo, dużo treningów bardzo mocnych.
Dzięki i powodzenia w kolejnych meczach.